Witam Was serdecznie, moje szacowne grono widzów. Nie, to nie jest nowa reklama Old Spice. Dziś pogadamy o zimnych kąpielach. Zimne kąpiele, czy też zimne prysznice, czy też morsowanie zdobywają coraz większą popularność i nic dziwnego. To zabieg, który pobudza, zwiększa naszą tolerancję na zimno, a nawet jest coraz więcej dowodów, że może działać nawet antydepresyjnie. Zupełnie jednak inną kwestią jest to, jak takie prysznice czy też kąpiele działają po treningu. Wiele osób myśli i stosuje taką metodę, że ekspozycja na zimno po treningu zwiększy im regenerację, poprawi ją na tyle, że szybciej dojdą do siebie. Do tej pory nauka na to pytanie, czy tak jest w istocie, nie odpowiadała jednoznacznie. Było parę źle zaprojektowanych po prostu badań, które raz mówiło to, raz to, ale wreszcie wspólnym wysiłkiem australijskich, nowozelandzkich i norweskich badaczy dostaliśmy badanie, które jest bardzo dobrze zaprojektowane i odpowiada na pytanie, czy naprawdę, czy na pewno powinniśmy korzystać z tego oto zabiegu. Przygotujcie więc łapki w górę, bo czas na nagą prawdę. Dlaczego to badanie było takie dobre? Przede wszystkim podzielono je na dwie części. W pierwszej części całkowicie oddzielnej zmierzono przyrost siły i masy mięśniowej, natomiast w drugiej sygnalizację mTOR oraz liczbę komórek satelitarnych. Czym to się w ogóle różni? No po prostu w pierwszej części zbadano efekty same, stricte efekty zimnych kąpieli po treningu, natomiast w drugiej samą inicjację. Ta sygnalizacja to jest taki pierwszy sygnał, że kurczę, czas budować nowe mięśnie. Dlatego to badanie jest bardzo dobre. Oprócz tego dokonano w obu częściach badania biopsji mięśni, czyli co? Po prostu wycięto kawałek mięśnia do badań. Czaicie? Dali sobie wyciąć kawałek mięśnia. To się nazywa poświęcenie dla nauki. No i co wyszło? Jedna grupa zażywała 10 minut zimnych kąpieli od razu po treningu, druga natomiast postawiła na aktywną regenerację, czy to rowerek, czy to ergometr. No i co? Druga grupa, czyli ta, która nie zażywała zimnych kąpieli, przybrała więcej mięśni oraz zyskała więcej siły. Natomiast w drugiej części badania, tam gdzie badano sygnalizację, ta sygnalizacja u osób, które brały zimne kąpiele, praktycznie nie występowała. Oprócz tego praktycznie nie było zwiększenia komórek satelitarnych w mięśniach. To tak można powiedzieć w uproszczeniu, Po prostu przyrost był mniejszy. Normalnie trening w normalnych warunkach powinien prowadzić do zwiększenia przynajmniej około 30% ilości komórek satelitarnych. W przypadku właśnie zimnych kąpieli takiego zwiększenia nie było. Ogólnie treść badania, jakbyście chcieli, oczywiście będzie w opisie, jak ktoś chce doskonale wczytać. Ja to pokrótce przedstawiam, natomiast sedno było takie, że zimne kąpiele od razu po treningu hamowały przyrost zarówno masy, jak i siły. No i warto się zastanowić, dlaczego. To też nie jest jasne. Wiadomo, że wpływ zimnej wody na nasze ciało jest taki, że hamuje się na przykład przepływ krwi. A jednak synteza protein, jak pokazują inne badania wcześniejsze, jest mocno związana właśnie z przepływem krwi, bo musi to wszystko, wiecie, wymieniać się te metabolity. Oprócz tego ważną rzeczą może być też spadek temperatury w mięśniach, gdyż temperatura tam mocno wpływa na ekspresję genów, które decydują o tym, że budujemy masę mięśniową. No i co? Może jakiś czas na jakieś wnioski. Czy powinniście rezygnować z morsowania, z zimnych kąpieli czy zimnych pryszniców? Absolutnie nie. Żebyście nie pomyśleli, że ja wam odradzam. Sam korzystam, ale korzystam tylko i wyłącznie rano na przykład. I to tego wam polecam. Wystrzegania się zimnych kąpieli od razu po treningu i stawiania na przykład na poranne tego typu zabiegi lub ewentualnie wieczorne, jeśli was nie rozbudza. Więc nie martwcie się, nie rezygnujcie z zimnych kąpieli, czy z morsowania, czy z zimnych pryszniców, ale jednak odstawcie je dalej od fazy, nazwijmy to, potreningowej. Tyle ode mnie. Dzięki za łapy w górę, zapraszam do subskrypcji. Siła żubra wiadomo.